I am the last one, a dzisiaj mamy 20 grudnia. Lecimy z otwieraniem kalendarza. 20 dzisiaj. Parallel Coffee Roasters 36. Typ amerykańska kawa z miksowanych ziaren. Origin. Pochodzenie to El Salvador, Brazil. Czyli Brazylia. Pochodzenie El Salvador i Brazylia. Profil smakowy to orzeszki ziemne, czekolada i drewno. Żeby mojej mamy nie budzić, słuchajcie, nie powąchałam ziaren specjalnie i nie mam takiego obiektywnego zdania na temat tej kawy. Ja wiem, to jest straszne, ale nie chciałam mamy budzić, musicie mi to wybaczyć, mama jeszcze śpi, jest godzina 6:30. Dobra, misie, kochane moje, kolorowe, najlepsze na świecie, słuchajcie, nie próbowałam, nie wąchałam dzisiaj ziaren, bo moja mama jeszcze śpi. Postanowiłam jej nie budzić dzisiaj w ogóle jest psychologiczka, a my sobie spróbujemy kawę po prostu na górze i ją powąchamy. No, czuć ten drewno i peanuts, czyli orzeszki ziemne. Spróbujmy, jak zatem smakuje. Nie wiem, jakoś tak dziwnie. Jakby było w tym faktycznie czuć drewno i czuć również posmak tej kawy takiej mocniejszej. Także dobra jest, jest dobra.